Tak, tak. Dzień dobry, szanowni państwo, choć to dzień dobry nie jest, cały ten miesiąc nie jest dobry, zwłaszcza dla branży transportowej, która protestuje przy granicy. Dzisiaj nasz poseł Grzegorz Braun razem z kolegą Tomkiem Buczkiem oraz innymi działaczami Konfederacji wsparli protest przewoźników. Przewoźników, do których także dołączyli przedstawiciele protestujący jakiś czas wcześniej z oszukanej wsi. Drodzy państwo, branża transportowa jest strategiczną branżą w naszym kraju. Teraz w momencie tak zwanego braku władzy, bo jedna władza odchodzi, druga władza się zawiązuje. My Polacy, a w szczególności przewoźnicy, pozostawieni sami sobie. Nasi działacze przyjechali z Korczowej. Ja oddaję głos panu posłowi Grzegorzowi Braunowi, który przedstawi, co się działo przy granicy z Ukrainą, a dalej wystąpią przedstawiciele protestujących oraz pan profesor Andrzej Zapałowski.
Szczęść Boże kierowcom, transportowcom, przewoźnikom, spedytorom, szczęść Boże. No i ratuj się kto może, kiedy ukraińska spedycja zajeżdża naszych przedsiębiorców i kierowców. Zajeżdża dosłownie, niszczy nasz rynek, wjeżdżając na warunkach uprzywilejowanych, bo tam, gdzie jedni muszą spełniać wyśrubowane normy eurokołchozowe, a to dotyczy naszych kierowców, naszych transportowców, a drudzy nie muszą tych norm spełniać i po prostu mniej ich kosztuje zarabianie w tej branży, a to dotyczy Ukraińców, no to są nierówne reguły gry i my, Konfederacja, upominamy się o tę co najmniej równość reguł gry, chociaż dodajemy chętnie, że to Polak powinien być w Polsce gospodarzem i państwo polskie powinno stać na straży bezpieczeństwa, także zawodowego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa socjalnego naszych przedsiębiorców, naszych kierowców. I dlatego podejmujemy tę interwencję poselską. Dziś rano na przejściu granicznym w Korczowej zorientowaliśmy się w sytuacji, zasięgając opinii oczywiście przede wszystkim samych zainteresowanych, bohaterów prowadzących ten protest. Rozmowa ze Strażą Graniczną, policja w Jarosławiu, gmina Radymno, wójt, który zalegalizował przecież ten protest i teraz, nie będę tego owijał w bawełnę, podlega rozmaitym naciskom z różnych stron, z polskiej, z ukraińskiej strony, żeby ten protest z kolei zdelegalizować, żeby on się skończył, żeby zniknął. Cała sytuacja jest obrazem wielkiego marnotrawstwa, wielkiej szkody, którą wszyscy ponosimy, bo chciałbym podkreślić, że kierowcy, transportowcy, przedsiębiorcy tej branży nie upominają się tylko o swoje partykularne, egoistyczne interesy, występują w interesie nas wszystkich. Ile polskich rodzin żyje Właśnie dzięki temu, że ta branża tak pięknie nam rozkwitła, tak pięknie się rozrosła i przecież wszystkie polskie rodziny korzystają z tych towarów, które przewozi spedycja, które docierają tylko dzięki temu, że polscy kierowcy siedzą za kółkiem. Więc to jest po prostu szereg naczyń połączonych. Konfederacja po polskiej stronie, Konfederacja przeciwko ukrainizacji, tak jest, ukrainizacji polskiego transportu, przeciwko likwidacji polskiej branży transportowej, a do tego to wszystko prowadzi, jeżeli trendy nie zostaną zatrzymane i odwrócone. Jak mogą i powinny być zatrzymane? No jednak zezwolenia, szanowni państwo, one zostały zniesione parę dni temu. Bredził jeden z ministrów odchodzącego rządu, bo operował informacjami. Pan minister Mularczyk mówił o tym, że właśnie to wszystko jest na bazie tych zezwoleń. Tych zezwoleń nie ma od paru lat i w związku z tym jest wolna Amerykanka, nomen omen. Cieszy nas to, że do tego protestu przyłączają się kolejne środowiska, że do transportowców przyłączyli się rolnicy i oczywiście dobrą wiadomością jest to, że ta sprawa nabiera też wymiaru międzynarodowego, to znaczy szykują się protesty w tej samej sprawie, ale poza granicami Rzeczpospolitej Polskiej. Ale, szanowni państwo, dobra wiadomość. Od paru tygodni Podkarpacie ma już nie jednego posła Konfederacji, ale dwóch. Pan profesor Andrzej Zapałowski, z którym razem podejmujemy te interwencje tu dziś w Urzędzie Wojewódzkim Województwa Podkarpackiego. Chcemy dowiedzieć się, jakie są łańcuchy decyzyjne, kto podjął decyzję o skandalicznym przeprowadzeniu przez polską policję konwoju ukraińskich samochodów, co wiązało się ze złamaniem reguł ustalonych właśnie kiedy protest został zadeklarowany i zorganizowany i zalegalizowany. Chcemy się tego dowiedzieć, chcemy się dowiedzieć, jakie są działania, jakie są zamiary władzy państwowej względem samorządowców i względem kierowców. Pan profesor Andrzej Zapałowski, wcześniej zajęty swoimi obowiązkami akademickimi, bo jako uczony musi przecież wywiązać się ze zobowiązań zaciągniętych, zanim pojawił się mandat poselski. Bardzo proszę, panie profesorze.
Szanowni Państwo, faktycznie od 2 dni jestem zaprzysiężonym posłem Rzeczpospolitej Polskiej.
Z okręgu wyborczego, gdzie są dwa duże przejścia z Ukrainą, bo tych mniejszych nie mówię. Po pierwsze, chciałbym podkreślić jedno, że tutaj mamy do czynienia nie z przedsiębiorcami ukraińskimi zasadniczo, tylko z oligarchami ukraińskimi, którzy tak samo jak w produkcji żywności, tak samo w transporcie i w innych dziedzinach chcą zdominować po prostu swoim kapitałem polską przestrzeń gospodarczą. I na to nie będzie zgody. To jest po pierwsze. Po drugie, z przecieków prasy, ale też z relacji protestujących mamy informację, że niektórzy protestujący są zastraszani i to nie tylko przez kierowców ukraińskich, ale po drugiej stronie także przez aparat i służby ukraińskie. I chcę powiedzieć jasno, że będziemy wszystkie takie informacje notować i nie prosimy, żądamy polskie służby, że mają podjąć działania osłona i ochrona protestujących Polaków, czyli transportowców, czyli rolników, po prostu musi być bezwzględna. Każda próba zastraszania po polskiej stronie, czy też po ukraińskiej ma być notowana. Jeżeli po stronie ukraińskiej jakieś podmioty będą szantażować, one mają być rejestrowane, do tego będziemy polskich kierowców namawiać i przekazywać tutaj czy numery rejestracyjne, czy dane osób, które próbują zastraszać po drugiej stronie. Nie ma po prostu takiej możliwości, żeby obywateli Rzeczpospolitej zastraszać, tym bardziej po tych gestach, które Polska dokonała względem Ukrainy. Po prostu na to nie będzie zgody. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, czasy, w których władze Rzeczpospolitej Polskiej deklarowały się jako chętne do pełnienia roli sług narodu ukraińskiego, te czasy, mam nadzieję, dobiegają końca. Mam nadzieję, że to polski interes narodowy, polska racja stanu, bezpieczeństwo, dobrostan i daj Boże dobrobyt Polaków będą leżeć na sercu władzy polskiej. A jak ta władza dziś odnosi się do tych kwestii, tego spróbujemy dowiedzieć się za chwilę, wchodząc do tego budynku, do Urzędu Wojewódzkiego wraz z panem profesorem Andrzejem Zapałowskim i wraz z protestującymi, których przedstawicieli proszę teraz o zabranie głosu.
Witam serdecznie, nazywam się Jasiński Bartosz, jestem członkiem Komitetu Obrony przewoźników i pracodawców transportu. My nie żądamy nie wiadomo czego, żądamy tylko powrotu do rzeczywistości sprzed wojny. Chcemy uzyskać zezwolenia na przewozy komercyjne. Bez tego nie jesteśmy w stanie w ogóle konkurować. Nasze utrzymanie pracowników, naszych firm, koszty są tak ogromne podług utrzymania tudzież tych samych pracowników na Ukrainie, że nie jesteśmy, mówię, w stanie konkurować bez zezwoleń. Giniemy, po prostu nie ma nas niedługo, dajemy jeszcze pół roku, nie będzie nas kto reprezentować. Polski transport upadnie. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Dzień dobry, Artur Izdebski, przedsiębiorca z województwa mazowieckiego. Należę do Komitetu Obrony Przewoźników i Pracodawców Transportu. Przyjeżdżam tu na granicę 350 km. Mój profil firmy nie jest ukierunkowany w transporty na Ukrainę, lecz wręcz przeciwnie. Wykonuję transporty na terenie Unii, głównie jest to Francja. Mi jako przedsiębiorcy nie uśmiecha się tutaj, przedsiębiorcy jako zwykłemu obywatelowi nie uśmiecha się tu przyjeżdżać. Wolałbym siedzieć z rodziną, z dziećmi w domu, ale nie mogę sobie na to pozwolić, ponieważ ukraiński transport nasz wykańcza. Jesteśmy w Unii. Unia nakłada na nas potężne obowiązki. Obowiązki poprzez pakiet mobilności, obowiązki z poszczególnych krajów, które kierowane są na przykład z Niemiec czy Francji, tak jak prawo tak zwane Macron, które przepisy musimy spełniać, czy niemiecki Milog. Ukraina wjeżdża do Europy, wjeżdża bez żadnych zasad. Nie dostosowuje się do zasad, które panują dla polskich przewoźników, dla unijnych przewoźników. Powiem więcej, Ukraina w tej chwili jako jedyny kraj spoza Unii nie posiada zezwoleń. Ja jestem jak najbardziej za wspieraniem Ukrainy, jestem za tym, żeby jechała tam pomoc humanitarna, pomoc militarna, ale transport komercyjny musi być włączony w końcu do zezwoleń. Jak wygląda to wobec państw innych spoza Unii? Ukraina nie jest już pępkiem świata i powinna w końcu to zrozumieć, że musi stać na równi z krajami spoza Unii. My nie chcemy nic nowego, nic od siebie, chcemy tylko i wyłącznie przywrócenia tego, co było. Tego, co było do 21 roku, do końca 21 roku. Nie chcemy tylko dla jednej strony zezwoleń, chcemy zezwoleń dla strony ukraińskiej, 160 tysięcy, tak jak było w 21 roku, i zezwoleń dla strony polskiej. Chcemy równości. Nikt nie chce konkurować. Po prostu chcemy prowadzić nasze firmy na równi. Dziękuję bardzo.
Głos rolników? Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, my jako rolnicy oszukanej wsi z kolegami także wspieramy tutaj naszych przewoźników, bo myśmy tego doświadczyli dużo wcześniej napływem zbóż technicznych z Ukrainy. To pierwsi my dostaliśmy najwięcej batów, z tego względu, że to zboże rozpłynęło się tutaj na wschodniej ścianie, czyli na Podkarpaciu i Lubelszczyźnie. Ucierpieliśmy. Nie wiemy jakiej jakości. Było to niekontrolowane, było to może zboże nie tylko gorszej jakości, tylko po prostu z pestycydami i tak podobnymi środkami ochrony roślin, które u nas po prostu już dawno nie figurują i nie są stosowane, jak Roundup i pochodne temu. Tak dlatego apelujemy też do wszystkich rolników, że w czwartek przyszłego tygodnia robimy też blokadę na granicy w Medyce, żeby się do nas dołączyli i wspierali nas w tej trudnej sytuacji, z tego względu, że do tej pory rząd się tylko cały czas tam przedziera między sobą, ustawiają dalej stołki, ale nas rolników zostawili na bocznym torze. I jesteśmy bardzo oburzeni, że nawet powiem tak pokrótce, pewne etapy tych pomocy zostały wycofane. Przykładowo 2% kredyt, który był bodajże do wczorajszego dnia, stwierdzono, wysłano z agencji ARiMR powiadomienie do wszystkich banków, że nie ma funduszy i niestety tego kredytu, który miał być pomocą dla rolników, już nie będzie. Tak widać, jak to rząd ten uchodzący dzisiaj podchodzi do sprawy rolniczej. Także naprawdę jest nam przykro, że nikt nas nie docenia do tej pory i jesteśmy w trudnej sytuacji, bo płody, które są na dzień dzisiejszy, są bardzo tanie, środki do produkcji są bardzo wysokie, także nic się to nie zmieniło na domiar tej samej sprawy. Nawet nie mogliśmy kupić ropy w cenach hurtowych, bo nie było na rynku, była to po wszystkich stacjach, które tam sprzedawały, ale my jako rolnicy nie mogliśmy tej ropy nabyć w hurcie. Też to było naprawdę ciężko. Kukurydza, która kosztowała w ubiegłym roku 920 zł, dzień dzisiejszy kosztuje 320-30 zł. Proszę sobie wyobrazić, jakie to jest przełożenie, gdzie nawozy, które daliśmy na produkcję tego jednego hektara kukurydzy, wynoszą w granicach 3000 zł i wszystkie środki do produkcji, reasumując, jest to blisko 5,5 tysiąca, a średnia produkcja kukurydzy na Podkarpaciu to jest 10 ton, to jest 3300. Resztę musimy dołożyć z własnej kieszeni, czyli jesteśmy do tyłu. To jest taki jedyny prosty przykład. Dziękuję serdecznie Państwu i naprawdę musimy się zmobilizować, żeby pokazać temu rządowi, że źle robią.
I jeszcze uzupełnienie.
Tak, ja bym chciał jeszcze podziękować kolegom rolnikom za wsparcie, jakie otrzymujemy od nich. Chciałbym też zaapelować do innych branż, innych przedsiębiorców. Proszę Państwa, nasz rząd i oligarchowie ukraińscy wykończyli rolnictwo. Biorą teraz się za przewozy, za transportowców. Zaraz przyjdzie kolej na kolejne branże.
Bardzo dziękujemy.
Interwencja poselska prowadzi nas do Urzędu Województwa Podkarpackiego.
A czy jeszcze można zadać pytanie?
Ciąg dalszy nastąpi. Jakie byłoby pytanie?
Pytanie do przewoźników. Generalnie w praktyce, jakby panowie mogli powiedzieć, jak wygląda ta konkurencja, bo też nie każdy zna się na tej branży.
Proszę podać wyliczenie. Proszę podać wyliczenie. Proszę wymienić sumy.
Czy to jest tak, że zabierają wam zlecenia, oferując niższą cenę? Bo nie każdy po prostu wie, na czym polega ta branża.
Proszę podać przykład, ile...
Polski przedsiębiorca do Skarbu Państwa za jednego pracownika odprowadza opłaty typu ZUS, podatki w kwocie około 4000 zł. Na to ukraiński przedsiębiorca na takiego pracownika do swojego państwa odprowadza kwotę w wysokości 500 zł. To jest potężna, holendarna różnica. Drugą sprawą jest to, że wypłata dla polskiego kierowcy, dla kierowcy zatrudnionego w polskim przedsiębiorstwie oscyluje w granicach od 7 do 10-11 tysięcy. W odwrotnej sytuacji, w lustrzanej sytuacji na Ukrainie, taki przedsiębiorca, który zatrudnia pracownika, wynagrodzenie takiego pracownika wynosi tam w granicach 3000 złotych. Kolejna holendarna różnica. Tutaj nie możemy sobie pozwolić na to, żeby były takie różnice, bo to destabilizuje naszą równowagę i naszą równość na tym rynku transportowym.
Jeszcze.
I my oczywiście, szanowni państwo, nie popieramy tego przeciążenia podatkowego i chętnie byśmy wszystkim ulżyli, ale dopóki ta władza utrzymuje takie obciążenia podatkowe, no to nie możemy się godzić na to, żeby do Polski wjeżdżali na zasadach uprzywilejowanych kierowcy, transportowcy, którzy naszą branżę koszą. Chodźmy już do urzędu.
I tak, idziemy już.